Dzień dobry. Dzisiaj jest poranek, chyba siedemnastego maja. Jedziemy na Koh Tao. Już czekają chyba na nas. Okay. Thank you. Koh Nang Yuan?
Two oh six. Two oh six.
Yes, two oh six. Thank you very much. I just was coming down now.
Oh.
Good. Dzisiaj wycieczka do Koh Tao, Koh Nang Yuan.
Tao,
Oh.
tao,
Very, very beautiful. I was six years ago. Very nice. Best. Thailand is best. Kop kop. O, jesteśmy sami. Idziemy do tyłu. O, potrzebny mi. Potrzebne mi miejsce. <clears throat> Zawsze siedzę z lewej. Teraz posiedzimy z prawej. First, first residency, first house chyba dwadzieścia jeden euro osiemdziesiąt. twenty-one eighty, twenty-one euro eighty for one night. Pool, you have pool, you have sea view. Not expensive. Really not expensive. Very good Thailand. Not expensive here. Okay, some shops are expensive, some not, because we are on the beach. Niektóre są drogie, no ale dzisiaj jedziemy do Koh Nang Yuan. Co wzięliśmy ze sobą? Klapki. Wzięliśmy tu jakieś wody i później wam pokażę. Takie wziąłem. Smakuje jak takie chipsy, nie? Bardzo dobre, słone trochę, zdrowe. O, na żołądek. Mam nadzieję, że zdrowe. Tak mówią. No zobaczcie, tu jesteśmy. Y, oni są powiązane, te hotele. First house, first residence. I możesz się przejść potem na plażę, bo ta pra-, pla-, tą plażę zrobili teraz jakoś prywatnie. Ale no trudno. W tym hotelu byłem, Bundari. Też fajnie, ale dwa razy drożej i no ogólnie trochę wyżej jesteś, masz trochę więcej, widzisz tego morza, ale w Bundari chyba trzy pół dychy, czy tam cztery dychy kosztuje.
First Bungalow też trzydzieści euro na, albo czterdzieści na dobę. A tam gdzie ja jestem płacę dwadzieścia dwa, czy dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. Tam gdzie byłem przedtem piętnaście euro. Ale dobrze, że zmieniłem, bo monotonia, jak cię złapie, to jest... Nie wiem. Tutaj zobaczcie, zobaczcie proszę Państwa, jakiś mały markecik, tu jest spokojniej trochę. Jedziemy do Koh Nang Yuan. Czekamy na następnych pasażerów. Pewnie tutaj ta dwójka. A dzisiaj będzie fajny dzień. Jest w sumie trochę pochmurnie, więc będzie dobrze na spacer. Nie będziemy e, siedzieć za bardzo na plaży. Ostatnim razem byłem, było bardzo ciepło, bardzo gorąco. Człowiek nawet nie mógł tak odetchnąć, jak był na tym Koh Tao. Pamiętam tylko, że byłem taki wyczerpany, więc ogólnie um, reasumując, ogólnie rzecz biorąc, nawet dobrze, że jest zachmurzenie. Nie będzie tak gorąco. Na Koh Nang Yuan będziemy musieli jeszcze zapłacić dwieście pięćdziesiąt euro. E tam nie euro, tylko batów wejścia, bo to jest prywatna, prywatna wyspa. Tu mamy fort z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. No. Ogólnie polecam każdemu wybrać się co drugi, trzeci dzień na jakąś wycieczkę tu na Samui, bo um, no tylko siedzieć na plaży i tylko siedzieć w restauracjach i tylko pić piwo. Okej, ale jest więcej. Zobaczcie, jakie, jaka natura, jakie widoki. Jedziemy znowu teraz z Chaweng Noi do Chaweng, a w stronę Bophut. W sumie chyba podobnie jak byliśmy na wycieczce do Ang Thong. Ogólnie kawy się napiłem z rana. Nie jadłem śniadania, bo wziąłem dużo owoców. I śniadanie, które miałem na dzisiaj, zjadłem wczoraj w nocy. Ha. Spontanicznie. Ogólnie to teraz będziemy zbierać e, ludzi i jedziemy. Po drodze zawsze się staje i kogoś się tam zbierze. Tu mamy Chińczyka, multimilionera. Chińczycy tu mają dużo kasy. Tajlandczycy mają tutaj dużo kasy, ale nie wszyscy. Good morning. Good morning.
Wycieczka do Koh Nang Yuan. <clears throat> Proszę Państwa, prosto z Koh Samui do Polski. Pozdrawiam wszystkich Polaków i ogólnie wszystkich Słowianów i cały świat. Wszystkich Azjatów, Afrykanów i tak podobnie. Albańczyków. A on już ma snorkeling tutaj. Zostaniemy w, w tym również. A my dostaniemy również, tylko że już to używało tysiąc osób, ale no trudno. Ostatnim razem była bardzo ładna pogoda i wszystko było widać pod wodą. Było widać ryby, tyle ryb widziałem jak jeszcze nigdy w życiu, tylko mam nadzieję, że dzisiaj będzie um, nie będzie woda taka mętna, zielona. Do tej pory sześć lat temu, jak byłem tu na tym Koh Nang Yuan i Koh Tao, była to moja najlepsza wycieczka. Może to była pierwsza wycieczka. Człowiek taki był podekscytowany. Um, mam nadzieję, że wrażenia się powtórzą, a ogólnie fajnie zwiedzać nowe rzeczy. Zobaczymy, czy coś się zmieniło w ostatnich sześciu lat. Ogólnie Samui się zmieniło troszeczkę, ale wiadomo, plaże się nie przesuną, więc natura pozostała jak na razie. Jedynie co się zmieniło, trochę podrożało. Niektóre sklepy zniknęły, za to przyszły nowe. Także dużo jest tych teraz więcej restauracji indyjskich, coffee shopów i tak dalej, i tym podobne. Tu mamy Chabad, żydowskie takie jakby osiedle na Samui. Bardzo dużo ludzi z Izraela. Ogólnie coraz więcej Polaków, bardzo dużo z Rosji. I jest bardzo fajny klimat. <clears throat> Tu mamy, e, była tam za tym Tourist Police Station, czyli e, policja turystyczna, a tam był, była straż pożarna. Idziemy w stronę e, jeziora Chaweng Lake. To jest tam zaraz.
O, widzicie? Chaweng Lake, czy Samui Lake. I ogólnie, <clears throat> co mi się tutaj podoba? Mają takie centrum fitness na zewnątrz. Na przykład tu możesz każdy za darmo sobie przyjść i sobie poćwiczyć. To w, w Pattaya też było i ogólnie takie coś powinni zrobić też. Nie wiem, w Polsce na zewnątrz ludzie by może by tak ćwiczyli, może już jest, nie byłem. W Niemczech są takie, no, sztangi, można się podciągnąć, ale to nie jest to. No ale trudno. Jak ktoś chce ćwiczyć, to własnym ciałem może pompki robić i przysiady i też jest dobrze. Nie ma co narzekać. No ale Lake View Hotel. Bardzo e, polecam tutaj ten fitness center. Po lewej stronie mamy Chaweng jezioro. Jak komuś jest nudno i nie wie, co zrobić ze swoim czasem i ma trochę kasy na koncie, to może polecam mu powiększyć horyzonty. Wietnam jest dużo tańszy, ale nie byłem, nie mogę porównać, nie mogę powiedzieć, że to jest lepsze, to jest gorsze. Wiem, że tu jest raj na ziemi. Dużo osób mówi, że Wietnam jest taki, że lepszy, ale nie wiem, no. Ogólnie mi się wydaje, że jedzenie tu jest lepsze. W Wietnamie też mają do-, bardzo dobrą kuchnię. Reasumując, ogólnie rzecz biorąc,
ครับ ครับ
wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, nie?
แล้วเนี่ยมาจากที่สนามบินแล้ว
Nie wiem, właśnie to spauzowałem. Nie wiem, czy nagrałem. Wczoraj sobie na Central te buty kupiłem. Handlowałem go na z tysiąc pięćset na osiemset, czyli wychodzi jakieś dwadzieścia euro. E, skórzane, bardzo przyjemne. Mamy dzisiaj wycieczkę, ale jeszcze wziąłem inne parę butów i klapki.
Jak ja lubię ogólnie oglądać, patrzeć z okna na te palmy, morze. W sumie tego nie mamy w Europie tutaj. Tutaj nie mamy kokosów. Zapomnijcie te Majorki, zapomnijcie te Czarnogóry, Chorwację. To jest jak przejażdżka na jezioro. A tu ładnie jest w Czarnogórze, Montenegro, Chorwacji. Nie powiem, że jest brzydko. No ale tak jakby, tak wam powiem, zrobić taki ranking lub tak porównać, to daję Chorwacji takie, taką trójkę. Majorce daję taką czwórkę. Majorce, nie? Czarnogórze taką ma trójkę, dobrą, prawie wiesz, cztery minus. A no co jeszcze tam było? Gdzie tam? No, Tajlandia jest dycha na dychę, powiedzmy. Jest jedno miejsce lepsze od drugiego. Myślisz, że tu już dostaniesz do końca, a jedziesz trochę dalej, jest jeszcze lepiej. I tak sobie myślisz, masz dylemat, czy właśnie zostawać w tym samym miejscu, czy iść dalej, bo możesz, może być też trochę gorzej, ale przeważnie jest tak, że nowe miejsca łączą się z nowymi wrażeniami, nowe w sumie emocje. Zaraz dojeżdżamy do... No to nie zaraz, w sumie jeszcze to potrwa z pół godziny, prawie godzinę, zanim zbierzemy wszystkich i dojedziemy tam do portu. Ciekawe, czy do tego samego portu. Ciekawe, czy ten podobny statek, czy będzie speedboat. Chińczyk ma fajną koszulkę. Muszę znaleźć taką podobną na, na tym, na, na bazarze. Ogólnie te ciuchy, które tu kupiłem pięć czy tam cztery, sześć lat temu, dalej są w bardzo dobrej jakości, pomimo że się ich używa. Kupiłem tu kilka koszulek, kilka koszul z e, silk, Jak jest silk po polsku? Zapomniałem. Je, jedwab. Na jedwabiu. Z jedwabiu. Bardzo, ta, jest tajski jedwab i chiński jedwab. Tajski jedwab jest dużo lepszy niż chiński. Chiński to taka podróba, nie? Nie mówię, że Chińczycy podrabiają. Chyba cały świat. Ale to im się też nie udało. Jest dużo tańsze, taniej, nie? Eee, no jeżeli, jeżeli macie tu robić jakieś koszule, bierzcie, bierzcie Thai Silk, nie China Silk. Ok? Bierzcie tajski jedwab. To jest prawdziwy jedwab. No. Czasami się zdarza, że jeden lub drugi Chińczyk coś tam skopiuje, ale to szczegół. Nie, nie ma tak, że cały świat kopiuje. Cały świat wyprodukowano w Chinach. Okej. Czyli koszulkę trzeba znaleźć na pamiątkę, jedną chociaż taką fajną. Buty mam. Naprawdę rewelacja. Jeszcze nie widziałem takich butów. I nie to, że nie tylko wygodne, ale przechodzi przez nie powietrze. Mam nadzieję, że ta skóra się nie będzie brudzić. Ale wszystko się brudzi. Trzeba będzie dbać. W sumie jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. Wziąłem kilka owoców. Tam na statku coś tam dadzą. Taki tao chyba. I ogólnie przyjechałem tu na dietę, ale jakoś mi się nie udaje, bo takie, taka, takie dobre jedzenie wszędzie. Teraz trzeba będzie parę dni trochę mniej jeść, bo aż grzech tyle jeść. Zaraz. No nie zaraz, pół godziny jeszcze potrwa to wszystko. Odezwę się do was później, bo bateria, chcę, żeby baterii mi wystarczyło. No a ta sama droga chyba jak wtedy do Ang Thong. Więc Ambassador P L pozdrawia wszystkich w granicach i poza granicami kraju.